Wystartowała piętnasta edycja programu stypendialnego Mam pasję powyżej średniej. W tym roku stypendia będą wyższe. Taką decyzję podjęła Fundacja ORLEN. Można składać wnioski.
Program stypendialny Fundacji ORLEN Mam pasję powyżej średniej skierowany jest do uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych oraz uczniów szkół ponadpodstawowych będących mieszkańcami Płocka bądź powiatu płockiego.
Tylko w ubiegłym roku stypendiami fundacja wsparła blisko ośmiuset utalentowanych uczniów i studentów. Jakie warunki trzeba spełnić, by otrzymać stypendium?
Program Mam pasję powyżej średniej jest podzielony na dwa segmenty: naukowy i sportowy. W przypadku stypendium naukowego wymagana średnia ocen dla uczniów szkoły podstawowej wynosi co najmniej cztery przecinek siedemdziesiąt pięć, dla uczniów szkół ponadpodstawowych co najmniej cztery i pół. W przypadku stypendium sportowego jest to średnia cztery zero. Pod uwagę brany jest także udział w wolontariacie czy zaangażowanie w działalność organizacji pozarządowych.
Uczniowie szkół podstawowych otrzymają dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, a uczący się w szkołach ponadpodstawowych trzysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Jak zatem złożyć wniosek?
Zachęcamy do składania wniosków online na stronie granty myślnik fundacja kropka orlen kropka p l, gdzie należy założyć profil. Rodzice uczniów niepełnoletnich zakładają profil na swoje dane, zaś uczniowie pełnoletni sami na siebie. W tym roku dokumenty przesyłamy jedynie elektronicznie poprzez załączenie skanów do wniosku. Nie ma konieczności wysyłania kopii.
Wnioski można składać do trzydziestego września. Szczegóły na stronie fundacji.